Moi drodzy, czy ta ogromna warstwa śniegu leżąca za mną będzie miała wpływ na nowy sezon w uprawie ziemniaków? Jaki w ogóle wpływ ma ogromna ilość wody, która w tym roku wystąpiła? Dlaczego w ziemniakach ciągle tak wiele popełnianych jest błędów? Czemu tak wiele ludzi z ziemniaków rezygnuje, a ci, którzy je mają, uprawiają ich często coraz więcej? Dlaczego na jednej wsi, polskiej wsi, są tak duże dysproporcje, że jedni tą uprawę chwalą, a drudzy ją krytykują? Dlaczego jedni sobie z tym dają radę, a drudzy mówią, że nie da się normalnie prowadzić tych plantacji? I czy są rolnicy, którzy w Polsce już ogarnęli uprawę ziemniaka do perfekcji? O tym wszystkim będzie najbliższy odcinek, który ukaże się jak zawsze w niedzielę na portalu Hektar Wiedzy. Odcinek, o który prosiło bardzo dużo rolników już na jesieni, aby w tym nowym sezonie rozpocząć szczegółowe porady, szczegółowe zalecenia, szczegółowy przekaz dotyczący właśnie uprawy ziemniaka, niezależnie od jego przeznaczenia, czyli ziemniaka i jadalnego, i przemysłowego. Zapraszam Was w najbliższą niedzielę na portal Hektar Wiedzy. Odcinek wiosenny o ziemniakach. Pozdrawiam, Hektar Wiedzy.